Witajcie! Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Dzisiejszy mój film będzie to taki zbiorczy haul, dlatego że pokażę Wam, y, jakie produkty udało mi się kupić zarówno w styczniu i w lutym. Cały czas trzymam się mojego projektu, że nie kupuję zbędnych rzeczy. Najpierw trzeba pozużywać to, co mam, dopiero później kupuję jakieś nowe produkty. I bez zbędnych tutaj wstępów pokażę Wam pierwszą rzecz, jaką udało mi się kupić. Jest to peeling do ciała z firmy Farmona. Jest to... Yy, Brzoskwinia plus mango, cukrowy peeling do ciała. Ja jeszcze tego peelingu, powiem Wam szczerze, nie używałam, dlatego że najpierw zużyłam mój peeling z apteczki Babuni z Joanny, ten y, o zapachu bzu. Y, później teraz mam jakąś próbkę peelingu do ciała, więc stwierdziłam, że najpierw go zużyję. Dlaczego kupiłam ten produkt? Dlatego, że y, słyszałam na jego, na jego temat wiele dobrych rzeczy, y, że jest bardzo fajnym zdzierakiem. Ja właśnie lubię takie peelingi, które są zdzierające, które są ostre. Słyszałam również, że ma bardzo przyjemny zapach. Niestety peeling, który ja kupiłam z Alverde, on jest taki bardzo delikatny, to jest praktycznie taki żel peelingujący niż peeling, więc stwierdziłam, że potrzebny mi jest jakiś taki typowo peeling peeling, więc mam nadzieję, że będzie bardzo fajny i się u mnie sprawdzi. Ja w ogóle miałam problemy ze znalezieniem go, dlatego że byłam w Auchan, go nie było, byłam gdzieś tam w Rossmannie, go nie było, w Superfarmie. Aż w końcu poszłam do innego Rossmanna i on się tam znalazł i bardzo fajny produkt, mam nadzieję. Tutaj jest trzysta gram i cena tego peelingu to około szesnaście złotych. Mam, yy, znaczy mam nadzieję. Na pewno przekażę Wam tutaj i dalsze informacje, gdy zacznę go używać. Yy, kolejną rzeczą, jaką sobie zakupiłam, jest to płyn micelarny do demakijażu i tonizacji twarzy i oczu, skóra wrażliwa. Jest to płyn micelarny z Biedronki, który kosztuje cztery pięćdziesiąt, tak. cztery czterdzieści dziewięć dokładnie. Mamy tutaj dwieście mililitrów produktu i ja na temat tego produktu tutaj nie będę Wam się teraz rozwodziła, dlatego że szykuję dla Was filmik z porównaniem wszystkich produktów micelarnych, właściwie płynów micelarnych i płynów do zmywania makijażu, jakie miałam. Zrobię dla Was taki mały ranking, tam trochę opakowań pozostawiłam, które miałam, więc o tym płynie na pewno opowiem Wam więcej w tamtym filmiku. Na chwilę obecną mogę Wam powiedzieć, jest bardzo dobry, chociaż jestem w fazie testów. Jednakże słyszałam na wielu kanałach, czytałam na wielu blogach, że ten płyn robi furorę, więc spokojnie, on się zjawi w moim rankingu, więc tam więcej o, o tym płynie Wam opowiem. Idąc dalej, tutaj jeszcze kupiłam, to jest płukanka octowa do włosów o zapachu malinowym. Jest to płukanka z Yves Rocher i ja ją kupiłam właśnie na promocji, udało mi się wyhaczyć bodajże za szesnaście złotych, dlatego że cena regularna tego produktu to jest dwadzieścia sześć. Ja tego produktu używałam dwa razy i zużyłam więcej niż połowę. Ja mam włosy długie, dlatego ja sobie nie żałuję tej płukanki. Na temat tej płukanki mam mieszane uczucia. Tak jak mówiłam, użyłam jej dwa razy I jakoś ten produkt mnie nie zachwycił. Nie chcę od razu go skazywać, że jest zły, bądź jest też średni, dlatego stwierdziłam, że zużyję do końca i na pewno w projekcie Denku opowiem Wam trochę więcej. Jeżeli chodzi o mnie, ja nie czuję zachwytu, tak jak niektóre dziewczyny czuły od początku, że to jest w ogóle rewelacja, cudo, włosy są lśniące, piękne i cudowne. Jedyny zachwyt, jaki przeżywam nad tym produktem, to jest jego zapach. Po prostu malinowa mamba, jakiś taki, jeszcze kojarzy mi się z takim kompotem malinowym. Dla mnie to jest po prostu rewelacja. Zapach jest naprawdę cudowny. On się nie utrzymuje za bardzo na moich włosach, jest coś tam wyczuwalne, ale to jest też bez szału. Nie używam też produktów do mycia włosów, czyli szamponu i odżywki, które są silnie, powiedzmy, są, które silnie pachną, więc myślę, że ten produkt powinien dawać trochę mocniejszy zapach, ale uważam, że jest to taki średniak i na chwilę obecną myślę, że on nie jest wart swojej ceny, czyli dwudziestu sześciu złotych, gdzie on tyle kosztuje normalnie. Yy, idąc tutaj jeszcze dalej, kolejnym produktem, jaki chciałabym Wam pokazać, jest to yy, odżywka do yy, rzęs z Eveline. Ja ją kupiłam w Biedronce za cenę siedem dziewięćdziesiąt dziewięć bądź też osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to odżywka, która ma chronić nasze, nasze rzęsy przed, powiedzmy, szkodliwym działaniem tuszu. Ona ma chronić nasze rzęsy, żeby nie były suche, żeby tak się nie niszczyły, żeby nie były obciążone tym tuszem. Ona ma ogólnie biały kolor i ma taką szczoteczkę do aplikacji. Jedyne ale, jakie mam, kiedy właśnie teraz zaczęłam używać tej yy, odżywki, nie wiem, czy to dla Was będzie widoczne, ale po prostu to, kiedy maluję oczy i nakładam ją na rzęsy, powoduje to, że ten, nie wiem, ten aplikator, ta szczoteczka się trochę barwi i z tego, co tu widzę w środku, odżywka jest też lekko zabarwiona. Znaczy mi to osobiście nie przeszkadza, dlatego że na razie i tak stosuję za krótko tę odżywkę, żebym mogła powiedzieć coś więcej na jej temat. Moim zdaniem jest to taki dosyć fajny produkt za niewielkie pieniądze, gdzie możemy zainwestować i sprawdzić. To nie jest też tak, że ja użyję tej odżywki przez trzy razy, już będę widziała efekt. Będę jej używała, w razie co będę Wam tutaj dawała znać, jak ona się u mnie sprawuje. Słyszałam po prostu różne opinie na jej temat. Część osób mówiło, że rzeczywiście działa, część osób twierdziło, że to jest jeden wielki bubel i nie robi kompletnie nic. Ja na razie używam jej przez około dwa tygodnie albo tydzień. No nie wiem, no na razie jest mi ciężko cokolwiek o niej powiedzieć, ale tutaj na pewno dalsze informacje i moja opinia na temat tego produktu się pojawi. Teraz przechodząc dalej, kupiłam sobie też kilka rzeczy w internecie, na które powiedzmy już polowałam jakiś czas. Pierwszą rzeczą jest to baza pod cienie z Elfa w kolorze, ojeju, nie wiem, Ona, to jest bynajmniej, to jest ta najzwyklejsza baza, która nie ma żadnego koloru, bo mamy tutaj jeszcze jakaś wersja jest szampańska, perłowa yy, i jeszcze jakaś. To jest najzwyklejsza, która nie daje żadnego koloru. Ona generalnie ma właśnie taki kolor, tak jak tutaj w opakowaniu, czyli taki cielisty. Po nałożeniu na oko, na oko ona nie daje żadnego właśnie tutaj koloru, cieniu, czy ja nie wiem jak to określić. Yy, produkt bardzo fajny, ja już go kiedyś miałam. Kiedyś jeszcze jak zamawiałam produkty ze strony Elfa, po prostu ją tutaj zamówiłam na spróbowanie, byłam z niej bardzo zadowolona. Teraz zamówiłam ją po prostu przez internet, dlatego że nie potrzebowałam jakiejś tutaj większej ilości produktów z Elfa. No i produkt naprawdę bardzo fajny, mogę Wam polecić za niewielkie pieniądze, bo ja za nią płaciłam coś około dziesięć złotych, więc bardzo fajny produkt, utrzymuje moje cienie, radzi sobie bardzo dobrze i powróciłam do niej, dlatego że już ją kiedyś miałam. Kolejnym produktem jest to puder, puder do twarzy sypki z Kryolanu. Jest to Anti-Shine, jest to puder ryżowy, który prezentuje się w ten sposób. Jest to taki zwykły biały puder sypki, który ma za zadanie silnie matowić. Ja szukam jakiegoś produktu, który naprawdę da sobie radę z moją twarzą, szczególnie chodzi mi tutaj o utrzymanie matu. Czytałam o tym produkcie, że jest bardzo dobry. Ewa z kanału Red Lipstick Monster również go polecała, ale cały czas się zastanawiałam, ja i puder sypki to tak nie do końca. Nie wiem, czy wiecie, ja po prostu nie znoszę produktów sypkich do makijażu. Nieważne, czy to są cienie, czy są to podkłady, pudry. No ja nie, ja nie przepadam za produktami sypkimi, jakoś tak, no, no nie lubię, po prostu nie lubię. I długo się zastanawiałam, czy skusić się na ten produkt. Jednakże czytałam wiele opinii na ten temat i rzeczywiście ja się mogę podpisać ręcyma i nogyma, jak to mówią, że jest to bardzo, bardzo fajny produkt, który silnie matowi naszą twarz, to jest prawda, ale ten mat u mnie się utrzymuje, uwaga, przez około pięć godzin. Jednego dnia ten mat się trzymał osiem godzin, więc ja w ogóle byłam w ciężkim szoku, bez żadnych poprawek, więc jeżeli chodzi o utrzymanie matu, jest to rewelacja. Ja tak jak widziałyście, jest to biały y, puder. Tak, puder, dobrze, już chciałam powiedzieć podkład. Jest to biały puder, który... Ja mam ogólnie białą karnację, więc u mnie on nie zostawia żadnych białych plam, ale nie czytałam właśnie o tym, żeby on w ogóle u kogokolwiek zostawiał białe plamy. Silnie matowi, co dla mnie to jest rewelacja, Wam mogę bardzo serdecznie polecić. Zastanawiałam się właśnie między tym, a między pudrem H D z Elfa. Zdecydowałam się na ten i jestem zadowolona i również mogę Wam bardzo, bardzo serdecznie polecić. Yy, idąc dalej, skusiłam się na bazę do twarzy. Jest to Prime-It, jest to baza z firmy Technic i ma to być odpowiednik jakiejś bazy z Benefitu. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, co to jest za odpowiednik, nie wiem jakiej bazy, jeżeli wiecie, możecie mi na dole napisać. Szczerze nie sprawdzałam, po prostu gdzieś mi taka informacja e, tutaj przeleciała przez uszy, że to ma być niby jakiś odpowiednik. Nie używałam szczerze tej bazy, dlatego że mam jeszcze swoją bazę z Elfa, która również jest, nie z Elfa, z P dwa, która jest również rozświetlająca. Skusiłam się na nią, że dlatego, że nie była w jakiejś wysokiej cenie, nie była cena właśnie jakaś wygórowana, około, nie wiem, piętnastu złotych, dwudziestu, coś koło tego. Ja się przekonałam osobiście do baz i na pewno będę jej używała również. Wszelka opinia na jej temat pojawi się na pewno u mnie na kanale. Przechodząc dalej, kupiłam również trzy pędzle. Są to pędzle z firmy Hakuro. Zacznę może od największego. Tutaj to na razie odłożę. Największy pędzel, jaki kupiłam, jest to Hakuro H czternaście. Jest to takie jajeczko, które prezentuje się w ten sposób. Tak, ono jest brudne, dlatego że ja je używam do bronzera i właśnie w tym celu je kupiłam. Ono po prostu tutaj idealnie sprawdza się do nakładania bronzera. Dla mnie to jest rewelacja. Pędzel jest miękki, giętki. Tak jak mówiłam, świetnie tutaj rozprowadza, fajnie się nim rozciera ten bronzer. Nie nakłada zbyt dużo produktu, dlatego że niektóre pędzle, z jakimi miałam styczność, po prostu nakładały tego produktu tyle, że to była masakra. Tutaj tak nie jest, tak jak mówiłam, bardzo fajna aplikacja, bardzo fajne rozcieranie. Niektóre dziewczyny słyszałam, że używają go tutaj do różu, więc myślę, że również by się sprawdził bardzo dobrze. Jestem na chwilę obecną z niego bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o to, ja jeszcze nie myłam tego pędzla, więc to nie mogę nic więcej powiedzieć na ten temat. Pierwsze moje odczucia to jest takie, że jestem bardzo zadowolona. Zastanawiałam się właśnie między rozmiarami, czy wziąć ten, czy rozmiar mniejszy. No i zdecydowałam się na ten i nie żałuję, on jest tej mniej więcej wielkości i jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona jak na chwilę obecną. I kolejne dwa pędzle, to już są pędzle do oczu. Pierwszy z nich jest to Hakuro H siedemdziesiąt. Jest to taki zwykły, płaski, języczkowy pędzel. I drugi pędzel jest to Hakuro H siedemdziesiąt dziewięć, który prezentuje się w ten sposób. Ten zwykły języczkowy pędzel jest bardzo fajny, jest dosyć gruby, ale świetnie się po prostu nim aplikuje jakiekolwiek tutaj cienie. Bardzo, bardzo go lubię. Jedyne ale, jakie do niego mam, kiedy go dostałam, on ma taką lekko luźną skówkę i czuć, jak ta skówka się rusza. Mi to osobiście nie przeszkadza, mam po prostu nadzieję, że się nie rozklei. Jeżeli chodzi o ten pędzel, jest to H siedemdziesiąt dziewięć. Tak jak widzicie, on jest taki języczkowy, trochę puchaty do rozcierania. I wiele dziewczyn mówiło, że to jest odpowiedni, odpowiednik Maka sto siedemnaście czy dwieście siedemnaście. Ten, który po prostu mam też do rozcierania i stwierdziłam, że po prostu chcę porównać te dwa pędzle.
No na chwilę obecną muszę powiedzieć, że ten pędzel jest naprawdę całkiem spoko. Również używam go trochę zbyt krótko, żebym mogła wystawić opinię. Jeżeli będziecie chciały, to zrobię dla Was taki filmik porównawczy właśnie tego pędzla z tym pędzlem z Maka. No ja na chwilę obecną jestem z tych pędzli bardzo zadowolona. Uważam, że ceny pędzli z Hakuro nie są zbyt wygórowane za bardzo dobrą jakość. Chociaż to też bywa różnie, dlatego że niektóre dziewczyny pisały, że po dosyć krótkim użytkowaniu te pędzle się rozpadały i padła taka opinia, że trzeba trafić na dobrą serię, aby być zadowolonym z tych pędzli. Ja mam jakieś tutaj chyba jeden czy dwa pędzle z Hakuro, z których jestem zadowolona i nic się z nimi naprawdę nie dzieje. Jak z tymi będzie, zobaczymy podczas użytkowania. I ostatnie rzecz, jakie chciałabym Wam pokazać, to są palety ze Sleeka. Ja się zdecydowałam na trzy palety i zacznę może tutaj od tej. Jest to y, limi- y, edycja limitowana Sparkle dwa. Y, tak jak mówiłam, edycja limitowana. Czy ona wejdzie na stałe do kolorówki Sleeka? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo często jest tak, że po prostu te palety, które są w edycji limitowanej, później wchodzą na stałe do kolekcji Sleeka. Paleta prezentuje się w ten sposób. O, nie wiem, jak Wam to pokazać. Mamy tutaj dosyć ciemne kolory z takimi, no jak widać, z drobinkami. Ja na chwilę obecną dosyć często używam właśnie tych palet, dlatego że ja je testuję, chcę zobaczyć, jak one się sprawują. Na chwilę obecną jestem zadowolona. Pigmentacja jest bardzo dobra jak na Sleeka. Tutaj właśnie dosyć ciemne kolory. Ja się lubuję w takich cieniach, będąc z Wami szczera. Ja po prostu lubię dosyć ciemne makijaże. Ja się w takich makijażach bardzo dobrze czuję. Kolejna paleta jest to paleta y, Ultra, Ma- Ult- Ultra Mattes Darks, czyli to jest ta wersja również ciemna. Tutaj, jak, jak możecie się domyślić, kolory są też dosyć ciemne. No mamy trochę jasnych, takie jak tutaj biały, takie jakieś beże, coś w ten deseń. Również testuję tę paletę i na razie nie chcę Wam nic więcej mówić. Chcę również dla Was zrobić taki filmik porównawczy, porównawczy z paletami ze Sleeka. No na chwilę obecną ja jestem z niej bardzo zadowolona. Znalazłam kilka cieni, do których mam ale, ale to nie chcę też tak do końca się wypowiadać. I ostatnia paleta, jaką chciałabym Wam pokazać, również ze, ze Sleeka, będzie taka trochę dosyć nietypowa, jak na mnie, mówiąc Wam szczerze, ale do jej kupna, nie wiem, no namówił mnie, powiedział, że mam ją kupić Łukasz. Dlaczego nietypowa? Dlatego, że tutaj, jak widzicie, kolory są naprawdę takie dosyć crazy, kolorowe. No, takie dosyć neonowe, żywe. Ja Wam powiem szczerze, ja się kiedyś malowałam takimi kolorami, przeszło mi, nie wiem, czy to ze względu na wiek, czy już się starzeję, po prostu jakoś zrezygnowałam z takich kolorów, ale Łukasz powiedział, że on by po prostu chciał, żebym malowała się w tego typu tutaj kolorach, odcieniach, no i, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tą paletę testowałam i właśnie do tej, jak na chwilę obecną, mam największe ale.
Ale tutaj też nie chcę wydawać opinii, dlatego że uważam, że używam ich zbyt krótko, żebym mogła cokolwiek powiedzieć na ich temat. Tak jak mówiłam, pojawi się filmik z porównaniem wszystkich palet ze Sleeka, jakie mam i wtedy po prostu w razie co, jak będę miała tutaj jakieś ale, czy coś mi się nie będzie podobało, to na pewno dam Wam znać. I to by były wszystkie produkty, jakie chciałabym Wam pokazać. Nie wiem, czy tego jest tak dużo, czy mało, dlatego że tak jak na przykład tutaj te palety ze Sleeka i pędzle z Hakuro, to już od jakiegoś czasu myślałam nad zakupami tych produktów i odkładałam kasę, żebym mogła po prostu sobie na to pozwolić. Jeżeli Wy kupiłyście jakieś fajne produkty, nie wiem, trafiłyście na jakieś wyprzedaże, promocje, możecie mi napisać na dole, co Wam się udało wyhaczyć. Na chwilę obecną dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam też nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym moim filmiku. Buziaki, pa pa!